Jak dać link na stronie, tak aby był łatwy do kliknięcia, a jednocześnie atrakcyjny dla SEO, czyli pomógł zwiększyć pozycję Twojej witryny w wynikach wyszukiwania. Chodź, pokażę Ci. Przypomnę tylko, że jest to kurs tworzenia stron w Elementorze. Pozostałe lekcje, jak dodawać obrazki, tworzyć nagłówki i tak dalej, są dostępne również tutaj w tej playliście na moim kanale. Ok, to jest wersja robocza, którą już wcześniej utworzyliśmy. Teraz dodamy sobie link. Przygotowałem tutaj nagłówek, jakąś tam sympatyczną treść i mamy obraz. Więc jak dodać link? Aby dodać link, wybieramy sobie element, w którym chcemy, czyli właśnie na przykład niech to będzie ten tutaj obszar tekstowy, element tekstowy. No i zaznaczamy tekst sobie w taki sposób, gdzie chcemy umieścić nasz link i wybieramy to. Możemy także użyć skrótu klawiszowego, będzie to Command plus K. W przypadku Windowsa będzie to z pewnością Ctrl plus K. Jak klikniemy ten link, ten skrót klawiszowy, możemy teraz wyszukać jakiejś strony, którą mamy już u nas na witrynie. Tak? Może to być wpis na blogu, może to być produkt, jeżeli mamy sklep internetowy, albo inna strona. Tutaj możemy sobie kliknąć jeszcze w tę ośkę i zobaczmy, jakie mamy tutaj fajne opcje. Możemy zrobić opcję otwieraj w nowej karcie. Możemy użyć właśnie twój link, no to już mamy podane i tak dalej. Tu mamy tekst, czyli właśnie to, co chcemy, żeby było. Otwieraj w nowej karcie i na tego typu ustawienia, ale ja zostawiam akurat tutaj standardowo, żeby było tak, jak jest. W tym momencie, tak jak widzisz, mamy na niebiesko tekst. Można to później w edycji właśnie stylu zmienić, żeby były linki na inny kolor, no ale domyślnie wygląda w taki sposób. W ustawieniach motywu również możesz sobie to dostosować. No dobra, ale dlaczego tworzyć te linki tak, a nie zrobić na przykład sobie kliknij tutaj? Otóż z tego, co wiemy aktualnie o SEO, czyli o pozycjonowaniu właśnie pod wyszukiwarki internetowe, najlepsze rezultaty osiągamy wtedy, kiedy nie mówimy, aby przeczytać więcej link, kliknij tutaj, tylko jeżeli właśnie link jest pod tą nazwą, na przykład kanapa, to niezwykle ważny element w salonie każdego domu. No i wtedy linkujemy do kanapy, tak? Bierzemy słowo kanapa, zaznaczamy i linkujemy, prowadząc do naszego produktu lub całej kategorii, gdzie mamy dostępne kanapy, no właśnie do domu, do salonu i w taki sposób zyskujemy najlepsze podobno rezultaty. Co musisz zapamiętać z tego wideo? Dwie rzeczy. Pierwsza z nich to w jaki sposób technicznie pod SEO dodawać te linki, czyli właśnie aby zaznaczać ten tekst, żeby było to jak najlepiej zoptymalizowane. No i druga opcja, czyli właśnie jak go dodać technicznie, czyli kiedy zaznaczysz sobie tekst w taki sposób, to możesz poprzez skrót klawiszowy lub klikając tutaj przycisk wkleić później link, do którego ma prowadzić ten odsyłacz, albo wyszukać w własnych zasobach własnej witryny. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o tą lekcję. Zapraszam Cię do kolejnej lekcji kursu Elementor.